Ciąża w 1447 odcinku M jak miłość rozdzieli Joasię Barbara Kurdej-Szatan i Leszka Sławek Uniatowski. Biznesman skrywa wiele tajemnic, ale tego nikt się nie spodziewa. Pojawienie się dziecka przerwie nowy romans Chodakowskiej, szczególnie że Krajewski nie uzna potomka i odwróci się od ciężarnej, zostawiając ją samą. Co dokładnie wydarzy się w 1447 odcinku M jak miłość? Czy samotna matka pogodzi się z odrzuceniem? W nadchodzących odcinkach serialu M jak miłość Joasia i Leszek zbliżą się do siebie jeszcze bardziej. Podczas jednego ze wspólnych wieczorów pod domem Krajewskiego pojawi się tajemnicza blondynka, która zakłóci ich sielankę. Okaże się, że to była dziewczyna mężczyzny. Leszek każe jej się wynosić, ale Joasia i tak uzna, że czas się wycofać z tej relacji. Nie ma zamiaru mieszać się w miłosne trójkąty. Chodakowska zacznie unikać nowego sąsiada. On i tak znajdzie sposób, żeby się z nią skontaktować. Skłamie, by mieć pretekst do kolejnego spotkania. Odnowią znajomość. Kilka godzin później Nina Agnieszka Judycka w 1447 odcinku M jak miłość ponownie zjawi się na Wietrznej pod domem byłego. Powie mu, że zaszła z nim w ciążę, a na dowód pokaże test z apteki. To go nie przekona. Widzowie z ich rozmowy dowiedzą się, że kobieta zdradziła Krajewskiego. Z tego powodu już nigdy jej nie zaufa i nie uwierzy w łzawą historię. Odeślę ją z kwitkiem.
Zapłakana kobieta uda się do wyjścia, co nie umknie uwadze Chodakowskiej. W 1447 odcinku M jak miłość zaprosi ją do siebie. Nina opowie jej historię związku z Leszkiem oraz poprosi dobroduszną Asię, aby wstawiła się za nią przy najbliższej okazji. Czy samotna matka zgodzi się jej pomóc? Niestety tak. W ten sposób dojdzie do pierwszej awantury z sąsiadem. Czy ciąża Niny rozdzieli ich na zawsze? Nie jest to wykluczone, o ile kobieta nie kłamie w sprawie dziecka. Z drugiej strony możemy zdradzić, że Asia i Leszek jeszcze nieraz padną sobie w ramiona. Taka mama jak Joasia z M jak miłość to prawdziwy skarb. Choć Chodakowska nie jest prawdziwą matką dzieci Tomka, to kocha Wojtusia i Zosię nad życie. I zrobiłaby dla nich wszystko. Strach o ich przyszłość dopadł ją zwłaszcza teraz. Bo 19-letnia Zosia wkroczyła w etap buntu i powiedziała Asi prosto w twarz, że nie ma prawa wtrącać się do jej życia, bo nie jest jej mamą. Być może dlatego w 1402 odcinku M jak miłość wdowa po Tomku postanowi udowodnić, że potrafi zadbać o swoją rodzinę. W końcu dzieci Chodakowskiego mają tylko ją. Wpadnie z wizytą do Kingi Katarzyna Cichopek, by powiedzieć jej, że zamierza sprzedać mieszkanie Tomka. Dlaczego akurat do Zduńskiej?
Bo od jakiegoś czasu mieszkanie wynajmuje Againa Sobala, kelnerka z bistro za rogiem. Chcąc nie chcąc Asia w 1402 odcinku M jak miłość pozbawi Agę dachu nad głową. Ale jej decyzja zaimponuje Kindze, która zauważy, że przyjaciółka już teraz myśli o przyszłości Wojtka oraz Zosi i sama też zaczęła się zastanawiać, co zrobić, by zapewnić im dobry start w dorosłość. Za pieniądze ze sprzedaży mieszkania Chodakowska będzie chciała kupić dwie kawalerki. Jedną dla Wojtka, drugą dla Zosi, a dopóki dzieciaki nie będą z nich korzystać, będzie je wynajmować i odkładać te pieniądze dla nich na przyszłość. Co ciekawe, w 1402 odcinku M jak miłość Asia nie uwzględni w swoich planach Helenki, córki Tomka i Agnieszki Magdalena Walach. A przecież trzyletnia dziewczynka też zasługuje na to, by mieć coś po ojcu. Mimo że Agnieszka świetnie zarabia w prokuraturze i jest w stanie sama ją wychować, to na pewno Tomek życzyłby sobie, by Helenka też coś dostała za jego mieszkanie. Kto kupi mieszkanie Tomka i Joasi w M jak miłość? Sąsiad, który da jej bardzo dobrą cenę, więc taka okazja może się nie powtórzyć. Czy tym sąsiadem będzie Michał Ostrowski, Paweł Deląg? To się okaże niebawem w M jak miłość. Wojtuś z M jak miłość nigdy nie był aniołkiem. Ale to, co zacznie wyczyniać w kolejnych odcinkach po przerwie wakacyjnej, nie będzie mieściło się w głowie. Zwłaszcza Joasi, która łudziła się, Że jej przybrany syn wreszcie przestanie sprawiać jej kłopoty i przysparzać jej zmartwień. W 1379 odcinku M jak miłość po wakacjach 2018 Wojtek przejdzie samego siebie. Przypadek sprawi, że Asia dowie się o wszystkich wybrykach chłopca. Wychowawczyni powie jej, że Wojtuś bardzo opuścił się w nauce. A jego zachowanie w szkole pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Gdy nauczycielka wspomni Chodakowskiej, że pisała do niej SMS-y, e-maile i wiele razy dzwoniła, Joasia zrozumie, że syn zablokował w jej telefonie numer nauczycielki, by ta nie mogła się do niej dodzwonić. Tego będzie już za wiele. Jak podaje świat seriali, Chodakowska wybuchnie gniewem i przestanie nad sobą panować. W ataku złości zacznie krzyczeć na Wojtusia. Włamałeś się do telefonu i zablokowałeś numer wychowawczyni. Wykasowałeś SMS-y, które do mnie wysyłała. Włamałeś się nawet do mojej skrzynki w komputerze i wykasowałeś maila, rzuci wściekła. Mimo że Wojtek przeprosi mamę, ona będzie niewzruszona. Wymyśli surową karę, która dotkliwie dotknie nastolatka. Szlaban na wszystko: komputer, telefon, telewizor, gry i spotkania z kolegami po szkole. Joasia poskarży się Michałowi Ostrowskiemu Paweł Deląg, że Wojtuś nigdy tak bardzo nie zawiódł jej zaufania.